Moja rodzina pochodzi z Łazisk, tak. Mój ojciec się urodził w Niemczech, na terenie NRF-u <laughs> byłego. Tak, górnicy przyjechali stamtąd i ojciec się tam urodził, mieszkali tutaj w Łaziskach. I moja siostra urodziła się w Godowie. Ja już się urodziłem w Krakowie, jak ojciec wyjechał stąd, zostawiając całą swoją rodzinę dużą. Sami muzycy wszyscy, świetni muzycy.
Chciałem z okazji tego naszego dzisiejszego spotkania, z okazji tych fantastycznych dożynek, z okazji tego, że zostałem honorowym obywatelem tej ziemi, złożyć wszystkim gospodyniom, wszystkim paniom, wójtom, przewodniczącym rady, no wszystkim, kochani, kocham was, tak jak to się mówi ze sceny, ale ja naprawdę, bo przecież ja tutaj raczkowałem, jak was jeszcze na świecie nie było.
Pamiętam właśnie z tamtych czasów, jak to wszystko się zmienia. To była bardzo mała miejscowość przecież Łaziska. I od razu uderzyło mnie to, że pomimo tego, że było mała i to gdzieś tak na uboczu było, to tu było wszędzie czysto. Zawsze na Śląsku to jest fantastyczne, że na Śląsku jest czysto, schludnie i to jest rewelacja. To zapamiętałem z tamtych czasów i zapamiętałem pierwsze święto Straży Pożarnej, czy to były też dożynki, już nie pamiętam, w każdym razie strażacy zjeżdżali na linię wtedy, no to dla takiego chłopaka jak ja, który 6-7-letniego, to musiałem to zapamiętać. I takie wspomnienia, które siostra mi opowiadała, tu ta słynna Kępa, Golgota się nazywa w Łaziskach, nad tym przepięknym kościółkiem z XV wieku przecież. To jest perła. Opowiadała takie wspomnienia. Bomby spadały tu, jakiegoś Niemcy rozstrzeliwali jakiegoś chłopaka młodego DZ. To takie przykre sprawy, jak to ludzie sobie piekło potrafią zrobić na ziemi i więc ja byłem, jak to wszystko się odradzało, to była jazda pociągiem z Krakowa wtedy, to były przesiadki, Rybnik, Jastrzębie, prawda? Cała moja rodzina ze strony ojca to był właśnie Rybnik. Wszyscy grali, wszyscy grali, wszyscy śpiewali, wszyscy słuchy absolutne. I teraz bardzo mi przyjemnie, że zostałem honorowym obywatelem. Bo jeszcze muszę Państwu powiedzieć, że się wzruszyłem trochę, ponieważ pierwszy raz dzisiaj zobaczyłem kawałek ziemi, na której dzięki tej ziemi, to górnolotnie brzmi, ale <laughs> moja rodzina się wyżywiała.
Ja tak tyle lat śpiewam te swoje piosenki, się patrzę na was, tyle lat się znamy, że pomyślałem, że wypadałoby po tylu latach znajomości powiedzieć przynajmniej fragment życiorysu artystycznego, nie? Tak zostałem tu honorowym obywatelem, to już trzeba się zwijać powoli, kurde. Tym bardziej, że jak się wziąłem za tego roka, to i niedługo pociągnę prawdopodobnie. Zacznę od początku ten życiorys, że się urodziłem jako dziecko. Chłopczyk. No taki byłem ten. Mały, no. Jak się nazywa taki?
Osesek, o! <laughs> Jak miałem 5 lat, tata odebrał mi piłkę i kupił mi skrzypce. I tu możemy puścić muzykę, która jest integralnie związana z tym moim życiorysem. O! Więc jesteśmy w latach 50. w Krakowie. Ja dostałem takie małe skrzypeczki, nie? Piłowałem, piłowałem, piłka wek. Ojciec mnie lał. Bogu dziękować. Aż w końcu udało mi się zagrać na dyplomie koncert Wieniawskiego d-moll z Orkiestrą Filharmonii Krakowskiej, który Państwo słyszą. To jest nagranie archiwalne. Dostałem piątkę i 7 lat grałem w orkiestrze jako skrzypek. Aż pewnego razu los chciał, że zaproponowano mi nagranie arii do jednego z filmów. Wiecie. I ta aria sprawiła, że ze skromnego skrzypka stałem się, co by nie powiedzieć, no co by, znanym piosenkarzem. A aria ta brzmiała mniej więcej tak. Tę pszczółkę, którą tu widzicie, zowią Mają.
Nagle zbitka tego, że ja zaśpiewam jakąś piosenkę, która nagle stanie się przypadkiem oczywiście przebojem, a przebojem się stanie tylko dlatego, <clears throat> że jest prosta i łatwa. No to jakby jest w kontrze do tego, czego się człowiek uczy cały czas. To jest tak jakby Leonardo da Vinci powiedział, a teraz niech pan mi pomaluje dom, prawda? Bo pan świetnie maluje. No to tak jest, jak się muzyk, który coś umie, nagle ma jakąś prostą melodyjkę zagrać i ta melodyjka zmienia jego status społeczny. Nie ma sprawiedliwości na świecie, w sztuce głównie, pan powie. To jest, ja bym przyrównał zawód takiego muzyka, artysty do mistrza olimpijskiego, który sobie wyskacze złoty medal, wzruszy się, popłacze, zagrają hymn, stanie na baczność, jest dumny. I to ma, tego mu nikt nie odbierze. A my musimy, i tam w wieku 30-40 lat koniec, 30 paru lat, a my musimy do tak zwanej, już do końca, że tak powiem, być cały czas w formie.
Walczyć.
Czyli cały czas trzeba utrzymywać poziom, cały czas walczyć, żeby się utrzymać na powierzchni mętnej wody show biznesu, jak ja mówię. Mnie się Bogu dziękować udało. 40 lat śpiewać w naszym kraju to sukces.